To, czego często będziemy potrzebować przy liczbach zmiennoprzecinkowych, to ich zaokrąglanie. No bo wyobraźmy sobie, że chcemy wyświetlić na przykład średnią ocen jakiegoś produktu. Jeżeli wyświetlilibyśmy 1.33333, no to nie będzie to wyglądało zbyt dobrze. Zazwyczaj zaokrąglamy na przykład do drugiego miejsca po przecinku. W jaki sposób możemy to zrobić? Możemy to zrobić na kilka sposobów, ale żeby to, co za chwilę pokażę, było bardziej czytelne, przypiszę wartość tego wyrażenia a przez b do nowej zmiennej. Tak więc tutaj tworzę nową zmienną typu double o nazwie c i przypisuję jej wartość działania a dzielone przez b. No i tutaj wyświetlamy c. Przypominam, 1.333 i tak dalej. Jak możemy teraz wyświetlić ten wynik do drugiego miejsca po przecinku? Pierwsza opcja, skorzystanie z metody MathRound. Jest to metoda, która zaokrągla liczbę do najbliższej liczby całkowitej. Zobaczmy, jak ona działa. Math.round. Jako argument podajemy liczbę zmiennoprzecinkową. W tym przypadku jest to zmienna o nazwie c. Ta metoda round to tak zwana metoda statyczna, ale teraz nie będziemy skupiać się na tym, co ta metoda statyczna tak naprawdę oznacza. Przypominam, statyczna jest również metoda main, ale na wytłumaczenie, czym jest to static, przyjdzie jeszcze pora. Teraz pokażę, jak ona działa. Zaokrągliło do jedynki, ponieważ jest to najbliższa liczba całkowita. Tak więc jak mamy tutaj zaokrąglić do drugiego miejsca po przecinku? Możemy zrobić taki trik, a mianowicie możemy pomnożyć wartość zmiennej c razy 100 i całość następnie przez 100 podzielić. W tym momencie otrzymamy wynik 1.33, czyli zaokrąglenie do drugiego miejsca po przecinku. Drugi sposób to skorzystanie z klasy BigDecimal, o której będziemy jeszcze mówić za kilkanaście minut. Tworzymy nową instancję klasy BigDecimal. Jako argument przekazujemy naszą zmienną o nazwie c, a następnie mówimy set scale, dwa miejsca po przecinku i mówimy jeszcze, w jaki sposób chcemy tutaj zaokrąglić tę liczbę. Rounding mode. Tylko ja tak zamknę to menu z projektem i żeby wszystko było dokładnie widoczne, żeby wszystko się ładnie nagrywało nam, o, dam to jeszcze w nowej linii i teraz będzie wszystko już czytelne. Mamy wiele różnych rodzajów zaokrąglania liczby. Możemy zaokrąglić w górę, w dół i to, co jest bardzo istotne, mamy opcję half up i half down, która mówi o tym, w jaki sposób zaokrąglamy liczby, które są tak pomiędzy. 1.5 to jest właśnie ta liczba pomiędzy. Nie wiadomo, czy zaokrąglić w górę, czy zaokrąglić w dół. Ja powiem zaokrąglaj w górę. Tak więc half up. I teraz przypisujemy to wyrażenie do nowej zmiennej. Nazwę to rounded number. I teraz, jeżeli będę chciał to wyświetlić, to wywołuję rounded number i kropka double value. Ja wiem, że teraz to wszystko może jeszcze nie być do końca czytelne i właśnie w tym momencie chciałbym, żebyście nie skupiali się za mocno jeszcze na tych wszystkich różnicach, bo one później staną się już jasne, czytelne. Teraz też nie chcę zbyt mocno wchodzić w szczegóły, a chcę pokazać kilka właśnie sposobów zaokrąglania liczby i tutaj jest moja prośba do Was, żebyście po prostu do tej lekcji za jakiś czas wrócili. Bo teraz ja po prostu wszystko pokażę, jak to wygląda i chcę, żebyście mieli właśnie taki punkt odniesienia, że za jakiś czas, gdy przejdziemy z tematami dalej, przypomnicie sobie, o, liczby zmiennoprzecinkowe, zaokrąglanie, teraz już rozumiem więcej, a więc wracam do tamtej lekcji. Tak to w programowaniu wygląda, że czasem wprowadzamy jakiś nowy termin, robimy jakąś nową rzecz i nie wszystko jest jeszcze od razu czytelne. Dopiero gdy zdobędziemy doświadczenie, gdy napiszemy trochę kodu, te rzeczy się wyjaśniają, one stają się czytelne dla nas i do nich wracamy. Tak więc cały czas jest to taka właśnie droga, trochę do przodu, trochę do tyłu, znowu do przodu i znowu wracamy do tego, co robiliśmy wcześniej. Oczywiście moglibyśmy te rzeczy, które robimy teraz, zrobić też później, ale stwierdziłem, że skoro jest już lekcja o liczbach zmiennoprzecinkowych, to zróbmy ją od A do Z. Uruchamiam i znowu zostało to wyświetlone w odpowiedni sposób. Trzecie podejście, skorzystanie z klasy Decimal Format. Tak więc znowu tworzę nowy obiekt New Decimal Format i teraz podaję ten format. Cudzysłów, krzyżyk, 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 inaczej mówiąc hash i po kropce dajemy dwa krzyżyki. To będzie oznaczać dwa miejsca po przecinku. Przypisujemy to do zmiennej, możemy nazwać to decimal format i teraz wyświetlimy już naszą liczbę. Podajemy nazwę stworzonej przed chwilą zmiennej, czyli decimal format i wywołujemy metodę o nazwie format, której przekazujemy zmienną typu double, czyli w naszym przypadku jest to zmienna c. I znowu uruchamiamy i znowu mamy 1.33. Czwarty sposób, skorzystamy z metody format dostępnej w klasie string. Robimy string.format. To również jest metoda statyczna. Mówiłem o tym, że o metodach statycznych będziemy mówić jeszcze za jakiś czas, ale w takim dużym skrócie metoda statyczna to taka metoda, z której możemy skorzystać, nie tworząc instancji klasy. Tutaj nie tworzymy instancji klasy string, tylko bierzemy po prostu metodę, która przypisana jest do tej klasy string. String.format i podajemy, w jakim formacie chcemy wyświetlić liczbę. Cudzysłów, procent, kropka, 2f. To będzie oznaczało, że chcemy wyświetlić liczbę zmiennoprzecinkową z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. No i tutaj podajemy już naszą liczbę zmiennoprzecinkową, czyli jest to c. To przypisujemy do nowej zmiennej.
Formatted number, tak to zrobimy. I możemy już tę liczbę wyświetlić. A więc cztery sposoby zaokrąglenia do drugiego miejsca po przecinku. A teraz wróćmy jeszcze do tego zaokrąglenia do liczb całkowitych. Przypominam, jak to wyglądało. Usunę całą resztę. Zostawimy tylko pierwszą tutaj rzecz. Metoda round. Podajemy C. Zaokrąglamy do najbliższej liczby całkowitej, w tym przypadku do jedynki. Bo to C to, przypominam, jest 1.333 i tak dalej. Ale możemy też zaokrąglić w górę i możemy zaokrąglić w dół. Jeżeli chcemy zaokrąglić w górę, korzystamy z metody ceil, czyli tak jak sufit, ceiling. I zaokrągliliśmy do dwójki. I mamy metodę floor, która zaokrągla w dół, czyli do jedynki. Tylko tutaj zwróćmy uwagę na to, że metoda floor zwraca liczbę typu double 1.0. Ceil również zwraca liczbę typu double 2.0. Natomiast metoda round zwraca liczbę typu long, czyli liczbę całkowitą.